Siemanko widzowie! Znowu witamy wspólnie wraz z Giddy. Będziemy robić kolejną misję na pojazdy specjalne. Poprzednie misje znajdziecie już na kanale. I jeżeli wam się podoba ta krótka seria na te pojazdy specjalnie, no to zostawcie tego subika i lajka, łapkę w górę, nie? Dobra, a my lecimy z kolejną misją. Poprzednia misja była na Fantoma Wetgę. Bardzo szybka misja, bardzo fajna. A teraz... Aha, teraz misja na Voltica Rocket. Kurde bracie. Voltica Rocket, ja nigdy tym nie jeździłem. Dobra.
Ty!
Co?
Ja wiadomości oglądam, jak jakiś gościu na tym serwerze ukradł właśnie auto i ucieka przed policją.
Co ty mówisz?
No!
Jak to?
Z ostatniej chwili policja ścigała groźnego bandytę.
Co?
No!
Ostro.
No widzisz w telewizorze tutaj? Nie, bo ty wziąłeś misję pewnie.
Tak, tak.
Oj, dołączam.
O, teraz dobra, zatwierdź ustawienia. Lecimy. <laughs> To kurde, nieźle. Ja w ogóle nie wiedziałem, że się tak da.
Ja też nie. Wiadomości normalnie były. Kamera z helikoptera.
Ale numer. Ciekawe, ile razy my byliśmy, kurde, w wiadomościach.
Oj. Sporo.
Nie, nie, no na pewno, na pewno. Dobra, lecimy. O, zobacz jak bliziutko. Dobra. O cholera. Bracie! Nie wybuchnij! Nie, no dobrze, dobrze, tylko tam takie mały dymek, ale co to? No.
Dobra, firma zapłaci. Coś tylko, że twoja firma tak jakby ty zapłacisz, ale firma zapłaci.
Ciekawe, czy to jest dopalacz jak Vigilante. Jak Vigilante. I co? To dobra, to ja na A, ty na B.
<gasps>
Co się stało?
<laughs> Trochę kliknąłem dopalacz, nie?
A on jest po D pewnie, tak? Czy...
Tak. Ja po B?
Dobra.
Dobra.
Dobra. To ja po A, dobra. Zaraz...
Człowieku.
Lepszy niż...
Potężny.
Potężne! No, ale podobne jak Vigilante. Trzeba byłoby kiedyś test zrobić, nie? Który jest szybszy? A bo to jest hybryda z dopalaczem, ale wydaje mi się, że Vigilante jest szybszy, chociaż może i nie. A i co?
Ale
Zhakuj cele, aha.
ziemi to się nie trzyma.
No nie. Przy dopalaczach to wiesz, jak... I co, poczekaj, bo ja... Aha, ha. A, zdrowie!
<laughs>
Strzela do mnie!
Ja.
Dobra, zhakowałem gościa i mogę go wyeliminować? Bo mnie wkurzył. O, co się tutaj dzieje? Ty, jakiś w ogóle gościu do mnie zaczął, nie, znikąd. Nieśmiertelny gość, ej! On jest nieśmiertelny, ten kierowca. Dobra. I co teraz trzeba zrobić? Do bazy SecuroServ, dobra. Ale zobacz. Gościu jest niezniszczalny. Jak ja mu bombę przylepną i zahamuję, to on wyjdzie pewnie z tego samochodu. A nie, sfajczył się. No ale to, słuchaj, no... Władowałem tyle magazynków w niego i... Dobra, nic nie było, nic nie widzieliście. Jednak śmiertelny jest, był, bo już teraz, no, nie wstanie. Trochę go podpiekło. Na czarno. A ja zapomniałem, że jest dopala!
Ty pewnie będziesz pierwszy, bo ja zapomniałem, że dopalacz jest, wiesz? Jesteś już?
Tak.
Dobra. Ja mam niecałe 3 km. Ale ten dopalacz to mnie... Ty! Ja dopiero zwróciłem uwagę, że my mamy 3 minuty.
Że co mamy?
Jakiś czas jest. U ciebie też? Jest widoczny czas?
No jest.
Co my mamy zrobić? Vigilante jest szybszy, bracie. Ale na pewno kiedyś kupię te... Nawet nie wiem jak on... Alta? Tu już się tam klepiesz. O, jestem. Dobra, czas. Czyli to był mój czas na dojechanie, czaję. I co my mamy zrobić tutaj? Zlikwidować napastników. Dobra, jest. Easy. A co to ci... Co? Już? Ej!
Szybko.
To najłatwiejsza misja, jaką zagraliśmy chyba. Z tych pojazdów specjalnych.
Bardzo szybko.
No.